Cześć jogowa familio! Ja mam na imię Ewa i zapraszam Cię dzisiaj na praktykę jogi, podczas której zadbamy troszkę o plecki, dopieścimy je, rozpieścimy podczas tej praktyki. Uszykuj sobie matę, jeżeli chcesz, uszykuj sobie też kocyk, żeby usiąść na początku w siadzie skrzyżnym z kocykiem pod pośladkami, żeby było Ci wygodnie. Odłóż dłonie gdzieś na swoje kolana, na nogi, tak żeby ręce mogły spłynąć delikatnie pod wpływem grawitacji do podłogi. I zamknij oczy, wpływając teraz już uważnością do centrum, do swojego ciała, dając sobie taką chwilę skupienia tylko na sobie i takiej dużej uważności, czułości na to, co dzieje się w środku, jak się dzisiaj czujesz, z czym pojawiłeś się dzisiaj na macie. I zauważ swój oddech, jego przepływ przez Twoje ciało. Delikatnie wyciągając się, wydłużając podczas wdechu, poszukaj przestrzeni w okolicy klatki piersiowej, a z wydechem znajdź miękkość w okolicy twarzy, barków i weź kilka takich bardzo uważnych, delikatnie pogłębionych wdechów i wydechów z intencją przede wszystkim uspokajania, wydłużania oddechu, szukania takiego naprawdę niepośpiesznego, powolnego wdechu i wydechu. I zrobimy wspólnie krótkie ćwiczenie oddechowe, szukając równego oddechu. Będziemy robić wdech na pięć, wydech na pięć. I na początek weź zupełnie swobodny wdech przez nos, jeżeli to możliwe. I spokojny wydech do końca, zupełny, opróżniając całkowicie płuca. I zatrzymaj się w dole na chwilkę, zrób pauzę, chwilkę zatrzymania. I weź wdech na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wydech pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wdech pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wydech pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wdech pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wydech pięć, cztery, trzy, Dwa, jeden, wdech pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, wydech pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i kontynuuj powolutku, w swoim tempie. Możesz dostosować ten rytm do swojego oddechu. Możesz liczyć te oddechy albo kierować się swoją intuicją, szukając równych wdechów i wydechów. I niech ten oddech teraz towarzyszy Ci podczas Twojej praktyki. Wracaj do niego. I z kolejnym wdechem przyciągnij klatkę piersiową pomiędzy ramionami, wchodząc sobie w coś na kształt krowiego grzbietu, ściągając łopatki, spływając nimi w dół pleców. A z wydechem wypchnij plecki do tyłu, zaokrąglając je, przyciągając brodę do mostka. I jeszcze raz wdech, przeciągnij do przodu i z wydechem zaokrąglij. I poruszając się wraz z oddechem, przeciągając kręgosłup z jednej strony na drugą, otwierając i zamykając klatkę piersiową. Powolutku przyspieszamy. Wykonujemy ten ruch coraz szybciej. Przeciągamy klatkę piersiową z wdechem, z wydechem wycofujemy. I przyspiesz jeszcze troszkę, budując takie ciepło, energię w ciele. I jeszcze kilka razy możesz spróbować przyspieszyć jeszcze troszkę. Świetnie. I powoli wycisz ten ruch, wróć do centrum, unieś ręce do góry z wdechem, a z wydechem kaktusia ręce ugnij łokcie. Wdech, ręce do góry. Wydech, ugnij. Wdech, góra. Wydech, dół. Znowu łączymy ruch z oddechem. Świetnie. Jeszcze kilka razy. Szukaj jak najwięcej tego przetaczania, przemasowywania łopatkami pleców. Świetnie. I spotykamy się w górze. Wyciągnij ręce do góry, zapleć dłonie, przełóż sobie ręce za, za głowę. Delikatnie wciskamy teraz głowę w dłonie. Z wdechem otwórz klatkę piersiową, przyciągnij łokcie za plecy. Z wydechem przyciągnij łokcie do siebie, przyciągnij brodę do mostka. I jeszcze raz otwórz się. Wydech, zamykamy. I kilka razy teraz przemieszczając się tutaj.
Pięknie. I spotykamy się w dole, czyli przyciągając łokcie do siebie, zaokrąglając plecki, przetaczamy delikatnie głowę z jednej strony na drugą, odkręcamy ją mięciutko do prawej, do lewej strony. Świetnie. I powolutku wróć do centrum, wyciągnij ręce do góry, przekładamy prawą dłoń na matę, skłon do prawej strony i od razu lewa ręka na drugą stronę, skłon do lewej. I znowu przechodzimy z jednej strony na drugą, szukając takiej płynności w tych ruchach. Świetnie. I ostatni raz na każdą stronę. Upewnij się, że zrobiłeś tyle samo na każdej stronie. Wracamy do centrum, przechodzimy do klęku podpartego. Ułóż dłonie pod barkami, kolanka pod biodrami. Kilka krążeń barkami w prawą stronę i kilka w lewą. Super. I rozchodzimy, rozpuszczamy ten ruch na całe ciało, czyli zaczynamy kołysać też klatką piersiową, całym kręgosłupem, biodrami. Przechodzimy sobie w coś na kształt krowiego, kociego grzbietu, ale dając sobie zupełną wolność, taką eksplorację, doświadczanie, czucie ciała i tego, w jakim kierunku ciało ma ochotę troszkę podążyć, gdzie ma ochotę uwolnić troszkę napięć, zastygłej energii. Świetnie. I jeszcze kilka razy. I wracamy do neutralnych plecków. Przyciągnij pięty do pośladków, wejdź do psa z głową w dół, zadzierając stopy, unosząc kolanka. I wysuwamy teraz miednicę, pośladki do sufitu. Możesz tutaj troszkę się pokołysać, poruszać biodrami z jednej strony na drugą. I powędruj dłońmi do tyłu maty, do skłonu do przodu. Rozłóż sobie stopy na szerokość bioder. Uginając kolanka, pozwalamy, żeby tułów spłynął do maty. Luzujemy głowę, ramiona, pokołysz się tutaj przez chwilę. I z kolejnym wdechem kręg po kręgu rozwij się. Unieś ręce do góry. Wydech kaktusia, ręce ugnij łokcie. Ręce wzdłuż ciała, przyciągnij brodę do mostka przez zaokrąglone plecy, przez taki koci grzbiet, podwijając miednicę. Wracamy do skłonu. Odłóż dłonie na matę, wędrujemy do przodu maty, do pozycji deski.
Tutaj możesz zostawić kolanka w górze albo odłożyć je na matę i w jednym kawałku połóż się na brzuchu na macie. Falująca kobra, dłonie na zewnątrz maty, na opuszkach palców. Wciskamy stopy w matę, nogi są aktywne i z wdechem unieś klatkę piersiową do góry. Wydech, opuść. Jeszcze raz wdech, góra. Wydech, dół. Wdech, góra. I z wydechem dół, dłonie przy dolnych żebrach, pies głową w dół, przez pozycję klęku podpartego, pozycję dziecka. Wracamy do tej pozycji. Wycofujemy dłonie do tyłu maty, skłon do przodu i z kolejnym wdechem kręg po kręgu rozwij się, unieś ręce do góry, kaktusie ręce. Znajdź troszkę otwarcia z przodu ciała, wypychając miednicę do przodu, ręce wzdłuż ciała. Wracamy przez skłon, przyciągając brodę do mostka, do pozycji deski. Świetnie. W jednym kawałku jeszcze raz opuść się do leżenia na brzuchu. Falująca kobra, dłonie na zewnątrz maty, na opuszki palców, z wdechem unieś klatkę piersiową i tym razem schodzimy prawym barkiem do maty, czyli odkręcamy troszkę klatkę piersiową do lewej strony i wracamy do góry. Lewy bark do podłogi. Góra, prawy i do góry lewy bark. Pięknie. Spotykamy się w górze, zostań tutaj na chwilkę, napnij pośladki, przyciągnij klatkę piersiową pomiędzy ramionami i z wydechem opuść klatkę piersiową, pozycja świerszcza, ręce wzdłuż ciała, unieś klatkę piersiową, unieś nogi. Świetnie, poszukaj wydłużenia w tej pozycji, wyciągnięcie czubka głowy do przodu maty, stóp do tyłu i dopiero z tego wydłużenia unosimy klatkę piersiową, nogi jeszcze wyżej. I zostań tutaj jeszcze na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dłonie przy dolnych żebrach, pies głową w dół. Świetnie, od razu wędrujemy dłońmi na tył maty, skłon do przodu, kręg po kręgu unieś tułów, ręce do góry, wydech, kaktusie ręce. Ręce wzdłuż ciała, zwijamy się do skłonu przez koci grzbiet. Ręce wędrują do przodu maty, tym razem wracamy sobie do psa z głową w dół. Unieś prawą nogę do góry, trzynożny pies, prawa stopa na zewnątrz prawej dłoni. Odłóż lewe kolano na matę, z wdechem prawa ręka do góry, a z wydechem modyfikowana piramida, unosząc lewe kolano, wycofaj biodra.
Aktywny przysiad z przodu maty, lewa stopa na zewnątrz dłoni, ręce przed siebie. Wydech, wyprostuj nogi. Unieś ręce do góry. Wróć do aktywnego przysiadu. Dłonie na matę, spójrz przed siebie, pies głową w dół, stopy do tyłu maty. Lewa noga do góry, trzynożny pies i lewa stopa na zewnątrz lewej dłoni. Odłóż prawe kolano, lewa ręka do góry. Modyfikowana piramida. Unosząc prawe kolano, wycofaj biodra. Aktywny przysiad z przodu maty, prawa stopa na zewnątrz dłoni, ręce przed siebie. Wydech, wyprostuj nogi. Ręce do góry z wdechem. Wydech, aktywny przysiad, dłonie na matę, stopy do tyłu maty, pies głową w dół. Unieś pięty, ugnij kolana, pozycja deski przez zaokrąglone plecki i w jednym kawałku opuść się do leżenia na brzuchu. Jeszcze raz pozycja świerszcza, tym razem przenieś ręce za plecy, zapleć je w koszyczek, odciągnij ręce od swoich pleców, unieś nogi. Możesz zostać tutaj, albo ugnij kolana, przyciągnij je do swoich pośladków, unieś do sufitu. Wchodzimy sobie w coś na kształt aktywnej pozycji łuku. I zostań tutaj na jeszcze trzy spokojne, długie oddechy, gdziekolwiek jesteś. Oddech niech będzie spokojny, wydłużony. Świetnie, jeszcze jeden wdech. I z wydechem rozluźnij. Pozycja dziecka. Odłóż pośladki na piętach. Kolana możesz zostawić blisko siebie albo rozłożyć szerzej, znajdując trochę więcej miejsca dla siebie. Odłóż na chwilkę czoło na matę, jeżeli masz na to ochotę. I odpychając się dłońmi od podłogi, usiądź na swoich pośladkach. Przekładamy nogi, pośladki na jedną albo drugą stronę, siadając na macie. Wyciągamy prawą nogę do boku, lewą stopę przyciągnij do siebie. Wyciągnij prawą rękę wzdłuż prawej nogi, robiąc sobie teraz skłon do prawej nogi. Chcemy odkręcić klatkę piersiową do sufitu, do lewej strony. Super. Przenieś przodem lewą rękę nad głowę i z wydechem ugnij łokieć, przeciągając łokieć za plecy. Chcemy troszkę otworzyć klatkę piersiową. Jeszcze raz ręka nad głowę i ugnij. Jeszcze raz wyprostuj. Pięknie ugnij, przeciągnij łokieć w dół za plecy, wyprostuj rękę, zostań tutaj. Odłóż lewą rękę na podłodze, wyciągając ją w stronę swojej stopy, odkręć klatkę piersiową do podłogi, a z wdechem odkręć się do sufitu. Jeszcze raz ręka prowadzi, schodzi w dół, klatka piersiowa podąża i odkręcamy się do sufitu. Ostatni raz. Super.
I ręka wzdłuż ciała pociąga całą resztę ciała do góry. Przekładamy sobie prawą stopę za pośladek. Upewnij się, że masz troszkę miejsca za plecami. Przenosimy lewą rękę za plecy i przenosząc prawą rękę nad głowę, unieś miednicę, wypchnij się z nóg. Świetnie. I wracamy miednicą na podłogę. Odkręcamy się do prawej strony, skłon do prawej nogi. Lewa ręka za plecy. Unosimy miednicę, ręka nad głowę. I jeszcze raz odkręcamy się do prawej nogi. Ostatni raz lewa ręka za plecy, unieś miednicę, napnij pośladki w górze i wydech, skłon do prawej nogi. Pięknie, wróć do centrum. Jeżeli chcesz rozluźnić trochę nogi, poruszaj nimi. Zmieniamy stronę, lewa noga do boku, prawa stopa przyciągnięta przed miednicą. Lewa ręka wzdłuż nogi, albo możesz położyć sobie ją gdzieś tutaj na nogę. Odkręcamy troszkę klatkę piersiową, jak śrubkę w miednicy, tak żeby skierować klatkę piersiową mocniej do sufitu. I przenosimy rękę nad głowę, robiąc skłon do lewej strony. Wydech, ugnij łokieć. Wyprostuj. I jeszcze raz ugnij. I wyprostuj, wyciągnij prawy bok ciała, ugnij łokieć, przeciągnij za plecy. Ostatni raz wyciągamy się tutaj, zostajemy w górze i ściągamy prawą rękę w dół, odkręcając klatkę piersiową do podłogi. Wdech góra, wydech dół. Jeszcze raz pięknie, szukaj jak najwięcej takiego przyjemnego przemasowania ciała. Wracamy do skłonu, prawa ręka wzdłuż ciała pociąga całą resztę tułowia do góry. Przenosimy lewą stopę do lewego pośladka. Znajdujemy tutaj taką pozycję syrenki, tak naprawdę tak się nazywa ta pozycja, przyjemnie bardzo. Prawa ręka za plecy, unieś miednicę, lewa ręka do góry. I przetaczamy się przodem do skłonu do lewej nogi. Jeszcze raz. Prawa ręka za plecy, unieś miednicę, wydech, skłon do lewej nogi. Ostatni raz znajdź tutaj taką miłą płynność w miarę możliwości. I skłon do lewej nogi. Świetnie. Wracamy do centrum. Rozpleć nogi, stopy na szerokość bioder, kolanka ugięte. Wsuń dłonie pod swoje uda. Wysuwamy miednicę do tyłu, zaokrąglając plecki, przyciągając brodę do mostka. Pokołysz się tutaj chwilę, pokołysz głową, wyluzuj barki i wychylamy się do tyłu, przyciągając kolana do siebie. Kładziemy się na pleckach, przytul kolana do klatki piersiowej, obejmij je ramionami, pokołysz się tutaj przez chwilkę. Świetnie i przyciągnij brodę do mostka, czoło do kolan, weź wdech A z wydechem pozycja relaksu, shavasana. Wyciągnij nogi, wyciągnij ręce wzdłuż ciała. Jeżeli chcesz, przykryj się kocykiem, zadbaj o swój komfort, tak żeby ta chwilka bez ruchu była dla Ciebie przyjemna, żeby nie rozpraszał Cię, nie rozpraszało Cię zimno ani niewygoda, więc daj sobie tą chwilkę, żeby tutaj troszkę powiercić się, ułożyć tak, żeby znaleźć chwilę bez ruchu, leżenia płasko na macie, na podłodze. Jeżeli masz ochotę, zamknij oczy. Z wydechem westchnij. I kontynuuj te równe oddechy z początku praktyki. Podaruj sobie tą chwilę zatrzymania się tutaj na macie, czułej obserwacji tego, co pojawia się teraz w ciele. Czy coś się zmieniło, czy pozostało takie samo. I nie oczekując niczego konkretnego, daj sobie chwilę, leżąc tutaj w bezruchu ze sobą i ze swoim oddechem. I wprowadź ruch, pogłębiony oddech do swojego ciała. Przenieś ręce za głowę, przeciągnij się, westchnij, ziewnij.
Powolutku, przyciągając kolana do klatki piersiowej, przetocz się na prawy bok. I jak najbardziej mięciutko, przelewając się ciałem, wracamy sobie do siadu na macie. Zostaw jeszcze oczy na chwilkę zamknięte. Złóż dłonie przed klatką piersiową i uśmiechnij się do siebie, dziękując sobie za tą dzisiejszą praktykę, za to pojawienie się na macie, bycie ze sobą, zadbanie o swój komfort, o chwilę bycia w tu i teraz. Otocz swoje ciało miłością i wdzięcznością. I zacznij pocierać dłoń o dłoń tak, żeby dłonie stały się ciepłe. I przyłóż je do okolicy swoich oczu, delikatnie ogrzewając tą okolicę, wprowadzając totalną ciemność. Pozostaw te dłonie chwilkę na swoich oczach. I z każdym kolejnym takim długim, spokojnym oddechem spróbuj znaleźć troszkę więcej luzu w okolicach oczu, luzując te mięśnie wokół oczu, pozwalając, żeby te okolice zupełnie się rozluźniło. Daj sobie tutaj jeszcze jeden spokojny wdech i spokojny wydech do końca. Otwórz oczy, rozsuń powolutku dłonie, tak żeby przyzwyczaić troszkę oczy do światła. Złóż dłonie przed klatką piersiową. Bardzo dziękuję Ci za tą dzisiejszą wspólną praktykę. Dziękuję Ci za to, że mogłam dzielić z Tobą moją przestrzeń i zapraszam Cię następnym razem na praktykę. Jeżeli masz ochotę podzielić się swoimi przemyśleniami, odczuciami, zostaw komentarz, daj mi znać, jak Ci się praktykowało, jak się teraz czujesz. I jeżeli masz ochotę spotykać się ze mną częściej na macie, zasubskrybuj mój kanał, tak żebyśmy mogli widzieć się częściej. Dziękuję Ci bardzo. Miłego dnia.